Zdania złożone współrzędnie zawierają dwa orzeczenia. Składają się z dwóch części, czyli zdań składowych, które nie określają się wzajemnie i z powodzeniem mogłyby istnieć samodzielnie. Spójrzmy na przykład. Pacjent siedzi na krześle, a fizjoterapeuta bada jego kolano. Granica pomiędzy częściami składowymi w tym przykładzie znajduje się tam, gdzie przecinek. Pierwsze zdanie składowe to pacjent siedzi na krześle, zaś drugie to fizjoterapeuta bada jego kolano. Połączone są spójnikiem A. Obie części składowe mogłyby bez przeszkód istnieć jako samodzielne zdania. Pacjent siedzi na krześle, fizjoterapeuta bada jego kolano. Widzimy więc, że obie części składowe nie określają się, ale wzajemnie uzupełniają. Zdania złożone współrzędnie mogą być połączone spójnikowo, tak jak w tym przykładzie spójnikiem A, bądź bezspójnikowo, gdzie granicę pomiędzy częściami składowymi wyznacza sam przecinek. Wyróżniamy cztery rodzaje zdań złożonych współrzędnie: łączne, rozłączne, przeciwstawne i wynikowe. Można je określić albo po spójnikach, które znajdują się pomiędzy częściami składowymi, albo po ich sensie. Analiza zdań złożonych polega na wskazaniu orzeczeń, oddzieleniu i ponumerowaniu części składowych, zaznaczeniu spójnika oraz nazwaniu typu zdania i narysowaniu jego wykresu. Przyjrzyjmy się każdemu z rodzajów zdań złożonych współrzędnie. Zdania złożone współrzędnie łączne to takie zdania, w których dwie czynności występują w tym samym czasie czy miejscu albo mają tego samego wykonawcę. Połączone są albo bezspójnikowo za pomocą przecinka, albo z pomocą spójników takich jak i, oraz, a, zarazem, też, także, ani. Wykresy takich zdań to dwie linie symbolizujące zdania składowe oraz kropki pośrodku, bez żadnych strzałek. Spójrzmy na przykłady. Ela z Olkiem co czwartek spotykają się i grają w koszykówkę. Orzeczenia podkreślamy dwiema liniami. W pierwszej części składowej jest to spotykają się, a w drugiej grają. Zaznaczamy spójnik oddzielający oba wypowiedzenia składowe, tutaj jest to i, oraz numerujemy je. Ela przygotowuje się do rzutu, a Olek podskakuje. Orzeczenia to przygotowuje się i podskakuje. Spójnik oddzielający zdania składowe to a. Ela jest już zmęczona, Olek czuje się świetnie. Tutaj orzeczenia to jest zmęczona oraz czuje się. Obie części składowe połączone są bezspójnikowo, za pomocą samego przecinka.
Zdania złożone współrzędnie rozłączne to takie zdania, w których czynności z obu części składowych nie mogą wystąpić jednocześnie. Możliwa jest albo jedna, albo druga. Spójniki używane w takich zdaniach to głównie albo, lub czy bądź. Wykresy zaś to poziome linie symbolizujące części składowe oraz strzałki rozchodzące się w różnych kierunkach, pokazujące, że możliwa jest albo jedna czynność, albo druga. Spójrzmy na przykłady. Andrzej dokończy pracę bądź wyjdzie dziś wcześniej. Orzeczenia to dokończy oraz wyjdzie, a spójnikiem oddzielającym oba zdania składowe jest bądź. Może zajmie się dokumentami lub zacznie nowy projekt. Tutaj orzeczeniami są wyrazy zajmie się oraz zacznie, zaś spójnik oddzielający części składowe to lub. Jutro poprosi szefa o urlop albo nie znajdzie w sobie odwagi. Orzeczenia to poprosi i nie znajdzie, zaś spójnik oddzielający części składowe to albo. W zdaniach złożonych współrzędnie przeciwstawnych czynność z pierwszej części składowej jest niemożliwa, gdyż blokowana jest czynnością z drugiej. Spójniki pomagające rozpoznać takie zdania to między innymi ale, lecz, a, jednak, zaś, natomiast. Na wykresie zdania złożonego współrzędnie przeciwstawnego strzałki są skierowane naprzeciw siebie. Spójrzmy na przykłady. Ala była zadowolona, ale Olkowi tekst się nie spodobał. Orzeczeniami są była zadowolona oraz nie spodobał się. Spójnikiem oddzielającym części składowe jest tutaj ale. Napisałaby dziś więcej, lecz zupełnie straciła ochotę. Orzeczenia to napisałaby i straciła, zaś spójnik oddzielający zdania składowe to lecz. Olek bywa krytyczny, natomiast teraz nieco przesadził. Orzeczenia w tym zdaniu to bywa krytyczny oraz przesadził, zaś spójnikiem jest słowo natomiast. Zdania złożone współrzędnie wynikowe z kolei to takie zdania, w których jedna czynność wynika z drugiej. Rozpoznajemy je po spójnikach więc, zatem, to też, dlatego. Obie strzałki na wykresie skierowane są w prawo, aby pokazać, że jedna czynność jest spowodowana drugą. Spójrzmy na przykłady. Kasia nie rozumie zadania, więc potrzebuje pomocy. Orzeczenia to nie rozumie i potrzebuje, a spójnik oddzielający części składowe to więc. Nauczycielka widzi problemy Kasi, to też wyjaśnia polecenie. Tutaj orzeczeniami są wyrazy widzi i wyjaśnia, zaś spójnikiem jest wyraz to też. Dziewczynka zrozumiała, zatem zabiera się do pracy. W tym zdaniu orzeczenia to zrozumiała i zabiera się, zaś spójnikiem oddzielającym zdania składowe jest zatem.
Przy okazji omawiania zdań złożonych współrzędnie warto też zapamiętać reguły dotyczące stosowania przecinków. Stawiamy je zawsze pomiędzy częściami składowymi zdań złożonych współrzędnie przeciwstawnych i wynikowych, czyli przed spójnikami takimi jak ale, lecz, jednak, zaś, natomiast, więc, zatem, toteż, dlatego. Tak jak w zdaniach lubię pomidory, ale jestem na nie uczulony i zdenerwowałaś mnie, więc jestem na ciebie obrażona. Z kolei pomiędzy częściami składowymi zdań złożonych współrzędnie łącznych i rozłącznych, czyli przed spójnikami takimi jak i, oraz, zarazem, też, także, ani, albo, lub, czy, bądź, nie stawiamy przecinków. Przykładem są zdania uwielbia sport i często biega oraz zrobię zakupy lub wyślę po nie męża. Jednak należy zapamiętać, że przecinki przed tymi spójnikami należy postawić w sytuacji, gdy w jednym zdaniu się one powtarzają, tak jak w przykładach i był niezwykle przystojny i potrafił świetnie tańczyć oraz ani nie je, ani nie pije. Podsumujmy. Zdania złożone współrzędnie to takie zdania, w których występują dwa orzeczenia. Ich części składowe nie określają się, lecz wzajemnie uzupełniają i mogłyby istnieć samodzielnie. Analiza zdań złożonych współrzędnie polega na wskazaniu orzeczeń, oddzieleniu i ponumerowaniu części składowych, zaznaczeniu spójnika oraz narysowaniu wykresu i nazwaniu typu zdania. Zdania złożone współrzędnie dzielimy na łączne, rozłączne, przeciwstawne i wynikowe. Rozpoznajemy je albo po sensie, albo po spójnikach. Pomiędzy częściami składowymi zdań złożonych współrzędnie łącznych i rozłącznych nie stawiamy przecinków, chyba że się one powtarzają, a części składowe zdań złożonych współrzędnie przeciwstawnych i wynikowych rozdzielamy przecinkami. W kolejnych filmach wyjaśnię, jak dokonać analizy zdań złożonych podrzędnie oraz wielokrotnie złożonych. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.